Co by tu dzisiaj założyć? Tak, to się nada. Ta pomarańcz zwraca uwagę. Jeszcze buty. Ciężki wybór. Adidasy. Trochę brudne, nie sądzisz? Jak mogłam nie zauważyć? Moje ulubione całe zniszczone. Czyżby? Mam pomysł. Weź pastę i szczoteczkę do zębów. Masz parę zabrudzonych butów? Wyciśnij na nie sporą ilość pasty. O tak. Teraz za pomocą szczoteczki, oczywiście tej, której nie używasz, wetrzyj pastę w obuwie. Bardzo dokładnie. Kiedy skończysz, zetrzyj pozostałość mokrą ściereczką. Wow, jak nowe! Dobra, jak wychodzić, to w wielkim stylu.
Kiedy pogrążamy się w rozmowie, nie zawsze patrzymy pod nogi. O mały włos! Skacz! Na tych liliputkach? Dobra, dam radę. Tylko się rozciągnę. Okej, kałużo, gotowa. A! Nie! Prawie mi się udało. Świetnie, całe buty przemoczone. Po co mnie namawiałaś? Ach. Zanim pożegnacie się z butami, zobaczcie, jak radzić sobie z wilgocią. Wetrzyjcie w materiał świeczkę. Widzicie ten wosk? Kiedy skończycie, zacznijcie suszyć buty, żeby wosk wniknął w materiał. Czas na test. Żadna kałuża nie jest mi teraz straszna. Patrzcie, suchutkie. Tada!
Gdy kupujemy buty, często zapominamy, że trzeba je rozchodzić. Polewki strasznie mnie obcierają. Jeszcze godzina męki, matko. Prawdziwa udręka, ale piecze. Trzeba iść dalej.
Nienawidzę tych butów. Złaźcie ze mnie. Jest gorzej niż myślałem. Wszystko przez te buty. Rozciągaj się. Czekaj, a gdyby tak... W mych żyłach płynie zen. Nie na długo. Było blisko. Ella nic nie zauważy. No to rozciągamy. Nałóżcie puchatą skarpetkę i włóżcie z powrotem buty. Teraz ogrzejcie suszarką. Po zdjęciu skarpetek buty będą rozciągnięte. Cieszę się, że je kupiłem. Co za dzień. W końcu ten dzwonek. Czas coś zjeść. Ups. Ej, mamy identyczne buty. Serio? Chyba chodzicie do tego samego centrum handlowego, co? Nie chcę wyglądać jak ona. Jakby się tu wyróżnić? Zaraz je dopieścimy. Wypróbuj tego triku, żeby zamienić parę butów w dzieło sztuki. Weź taśmę i zaklej miejsca, których nie będziesz farbować. Pamiętaj, że musi dokładnie przylegać. Tadam! Teraz załóż maskę ochronną. Wdychanie oparów jest niebezpieczne. Okej, gotowa. Napełnij duży pojemnik wodą. Wybierz ulubione kolory i spryskaj nimi powierzchnię. Musi być kilka warstw. Czas zanurzyć buciki. Tylko rób to powoli, żeby kolory się nie zmieszały ze sobą. Prawie. Tak, popatrz na ten wzór. Takiego efektu nie uzyskasz pędzelkiem. Poczekaj, aż buty wyschną i ściągnij z nich taśmę. Jeszcze spód. Cudeńka. Wow, te buty są mega. Gdzie je kupiłaś? To stare, mam je od dawna.
Garderoba to nie tylko ubrania. Wpadki z butami też się zdarzają. Dlaczego ciągle się rozwiązują? Zawiążę mocniej, bo się przewrócę. Gotowe. Wygląda solidnie. Och!
Żartujecie sobie? Teraz ta się rozwiązała? To się nigdy nie skończy. Być może rozwiązanie znajduje się pod twoim nosem. Ło! Skąd masz te sznurówki? Też by mi się takie przydały. Nie znasz tej sztuczki? Owińcie sznurowadło w ten sposób. Jeszcze trochę. Weźcie koniec i przeciągnijcie tędy. Musi być dosyć ciasno. Problem z głowy, widzicie? Teraz zróbcie to samo w drugim bucie. Przeciągnijcie do samego końca. Tu jest nieco ciężej. Dobra, teraz macie dwa mocne zwoje. Zbliżcie je do siebie i przełóżcie jeden koniec przez przeciwległą pętlę i to samo z drugim. Musi być dobrze zaciśnięte. O tak. Pociągnijcie za oba końce, przesuwając zwoje do środka. I to wszystko. Fajne, co? Już nigdy się nie przewrócę. Ale jak je rozwiązać? O, zero problemu.
Co? Przesunęli egzamin? Jejku, spóźnię się. Bierz rzeczy i biegiem, Sofia. Jeszcze to. Piękne, ale dasz radę w nich biec? Prawie, prawie. But. He? Hej, Kopciuszku, to twoje? O tak, musiał mi spaść. A, dzięki. Też masz szpilki, które ciągle ci spadają? Wypróbuj ten trik. Nanieś kroplę kleju na wstążkę i przełóż przez bransoletkę. Idealnie. Teraz trochę kleju na zapiętek. Szybko przyklej wstążkę. Widzisz? Koniec ze zsuwaniem się butów. Nie tylko praktyczne, ale i szykowne.
Zawsze przed randką Kevin spędza godziny przed lustrem. I jak zwykle o czasie. Mam nadzieję, że jej się spodobają. Jeszcze tylko buty i wychodzę. No nie, ale znoszone. Mam tylko 10 minut. Lili, mogę na chwilę żelazko? Okej.
Do dzieła! Najpierw wyciągnijcie sznurówki i wypchajcie czymś buty. Na górę połóżcie mały ręcznik i spryskajcie go wodą. Zacznijcie delikatnie prasować. Wystarczy minuta lub dwie. Widzicie różnicę? Wyglądają jak nówki. Kto by pomyślał, że ten prosty trik jest tak skuteczny? Imponujące! Pora się zbierać. Albo w sumie biec. Miał być o 9:00. Sorka za spóźnienie. Całe szczęście, że masz kwiaty. Gładko poszło.